Zgodnie z zapowiedzią nagrywam odcinek po odcinku. Przed chwilą widziałyście, kilka dni temu <laughs> widziałyście, jak kupiłam suknię ślubną w lumpeksie, w którym odtwarzałam stylizację Angeliny Jolie. Co ma jedno do drugiego? Nic, ale to jest właśnie kwintesencja lumpeksu. A teraz stwierdziłam, że przejrzę sobie cały asortyment, może nie cały, bo lumpeks jest gigantyczny, więc nie jestem w stanie, ale asortyment tak po prostu bardziej pode mnie, a nie w temacie odtworzenia konkretnej stylizacji. Zatem zapraszam do oglądania. Różnią się one tym, tu jest taki case teraz. <laughs> Jest taka piękna. Zobaczcie te rękawki, jak one wyglądają. No chyba nie. Chciałam zacząć od strefy na wagę, bo dzisiaj jest piękny, cudowny 29 zł za kilogram. Ale przechodząc tutaj, bo podeszłam do szafek zostawić swój płaszcz w środku, przechodząc zobaczyłam stroje kąpielowe i chciałam sobie zajrzeć, bo idzie lato, stroje kąpielowe zawsze mile widziane, ale jedynie wszystkie, które mi się podobają, są za duże. W sensie to jest większy rozmiar. I to chciałam Wam powiedzieć, bo często zwracacie uwagę na to, ten kosztuje 32 zł i ma rozmiar 42. Jest bardzo ładny, podoba mi się, mogłabym go mieć i go można, zobaczcie, można tutaj sobie ramionczka odpiąć, więc może być taki na szyję tutaj, a może być tylko taki, że wiecie, po prostu jest tak, super. A często nawiązujecie do tego, że mi to łatwo, bo ja mam taki mniejszy rozmiar, więc dużo rzeczy w lumpeksie znajduję, ale wcale nie, niekoniecznie. W lumpeksie właściwie każdego rozmiaru jest po tyle samo. Oczywiście kwestia może dostawy i tak dalej, ten jest w rozmiarze 38. Kwestia dostawy albo danego miejsca, różnie bywa. Niemniej ten jest 40, 42, a nie, to nie jest strój, to jest tylko taka góra. Znaczy od stroju jakby, ale taka bardziej bluzkowata. Nie chodziło mi o to, że to nie jest taki bikini. Więc w lumpeksie co trzeba robić? Po prostu trzeba szukać. Tu mamy M-kę. O, patrzcie, jaki świetny, jeju, wzięłabym go. Taki trochę słoneczny patrol. Ta, jak ma Pamela Anderson. <laughs> Tak mi się skojarzyło. <laughs> Więc mega fajne. A i na przykład on kosztuje, tak od razu z ciekawości dla siebie i dla Was, 30 zł. A stan jest idealny. Często mówicie o tym, że na przykład głupio Wam w lumpeksach, że zakładać po kimś czy coś. No te rzeczy są totalnie czyste, więc no tutaj raczej... O, ten jest piękny, ten też. O, zobaczcie, tutaj ten nawet ma jeszcze folię, czyli to jest w ogóle nóweczka. I on kosztuje, on jest w rozmiarze też 38, czyli emeczka i kosztuje, co, nie ma ceny? 31 zł. No petarda, prześwietny. Kurczę, szkoda, że nie dla mnie. <laughs> Jesteśmy już na strefie tej wagowej, <laughs> na wagę. Różni się ona przede wszystkim tym, że w tamtej rzeczy są wycenione i są czerwone wieszaki, a tutaj jest na wagę i są żółte wieszaki. Generalnie osobna kasa, jakby osobne pomieszczenie. Ja przyszłam pierwsze co na sukienki. Już tutaj przed chwilą byłam. Przez chwilę nie przyglądałam tego, wiadomo, ale sobie gdzieś tam okiem rzuciłam, co gdzie jest. I właśnie zobaczyłam w międzyczasie piękną sukienkę, to jest rozmiar 14, ja nigdy nie pamiętam, jakie to są rozmiary, Generalnie nie na mnie większy, ale piękna w ogóle jest taka mini, więc odważnie, ale ma piękny tutaj dekolt, to by pięknie tutaj wyglądało, jak jeszcze pani ma większy biust tutaj w ogóle takie krągłości. No sexy, pięknie, pięknie po prostu. A ja szukam dalej czegoś dla siebie. Nawet nie wiem w sumie ile jest po dostawie, ale sądząc po cenie chyba raczej dość długo. No jest dość tanio, 29 zł to jest nawet, nawet, ale nie dla mnie, ale nawet, nawet. To jest przystępnie, chciałam powiedzieć. Znalazłam kolejną piękną sukienkę. Znowu to jest Asos, ja nie wiem, jakieś dojście mają do Asosa czy co? Piękny tył, piękny przód, to jest 38, Asosowe 38, według mnie to będzie bardziej 40, bo oni mają taki ten według mnie rozmiar oszukany. Nie wiem, jak jest w przypadku większych rozmiarów, ale ja się niejednokrotnie przekonałam, sama kupując 34 w Asosie, że był na mnie za duży. A tutaj, no tak mi się wydaje, że ta suknia raczej na 38 nie wygląda, tylko na większy rozmiar, ale bardzo ładna jest. Jedyny jej mankament, o to też jeszcze powiem, że brakuje tutaj dalej tych guziczków, więc no trzeba by było pewnie wszystkie wymienić i kupić sobie po prostu w miarę w podobnym odcieniu, w miarę podobne guziczki w pasmanterii. Ale tak poza tym to chyba nic jej nie doskwiera, jest bardzo ładna. To jest spódniczka na mnie, wpadła mi w oko, bardzo ładna, fajny taki materiał, taki delikatny, jak taki rodzaj jedwabiu bym powiedziała, no oczywiście to na pewno to nie jest. I zastanawiam się, czy to jest spódniczka w ogóle w moim stylu. Fajny ma taki jungle vibe, <laughs> motyw, jak to się mówi, dżungla, o. Nie biorę jej chyba, ale ładna jest. No i jest mój rozmiar. W sumie no nie wiem, jak uważacie, powinnam przymierzyć, czy nie powinnam przymierzyć? Nie, chyba nie. A tu druga fajna, czekajcie, od razu pokażę. To jest MK akurat, tu mamy Sinsay i to chyba jest nóweczka, tak wygląda. Taką siateczkę ma. Swego czasu to było bardzo, no za duże by była. Na topie, w sumie nadal praktycznie jest. A fajnie to wygląda, ładne to. Bardzo lekka, więc pewnie bardzo tania <laughs> nawet. Lubię takie. Oj, lubię, to jest 36 na 38, ale nie jest taka trochę podniszczona. No, nie. A ja mam tyle tych koszul, jejku. Słuchajcie dziewczyny, po prostu to jest niesamowite, ile ja mam tego typu koszul. Już jak ostatnio zobaczyłam w swojej szafie, jak przyniosłam chyba 2 czy 3 kolejne. Oczywiście nie mam takich samych, żeby nie było. <laughs> Ale one są dość podobne i w ogóle ogólnie bardziej mi chodzi, że styl podobny. No dużo tego z tych lumpeksów przywędrowało do mojej garderoby. Tu jest taki case teraz, że wszystkie rzeczy, które są na tym osobnym wydzielonym wieszaku, które mają czerwone wieszaki, są też za 29 zł kilogram. To jest po prostu, że to są po prostu rzeczy z tej wyceny, ale jeszcze jakby tutaj jest drugi, że tak się wyrażę, przemiał ich, więc każda rzecz, mimo że jest wyceniona, na przykład, nie wiem, te leginsy, może to nie jest jakieś super ładne, ale powiedzmy, że mi wpadło w oko, wolałabym, żeby to były dzwony. No zresztą bardzo podobne mam tylko właśnie dzwony. No ale dla przykładu kosztowały 26 zł na wycenie, a tutaj kosztują 4 zł. 20, ile kosztowały? 22 zł taniej. To jest jakaś ładna spódniczka, ale to jest 42 rozmiar. 24 zł kosztowała. Ja aż pójdę z wami normalnie do wagi jeszcze raz, bo ona też jest leciutka i kosztuje, patrzcie, 50. Ta sukienka też mi się bardzo podoba. Dlaczego ona jest 38 rozmiar? Tak? I 38 zł kosztowała i 38 rozmiar. Zgadza się. No piękna. Kocham takie. Totalnie. Zobaczcie, no po prostu obłędna. Jeszcze ten tył też piękny. No dzisiaj pewnie kosztuje, nie wiem, może maksymalnie około 10 zł. Na oko moje. Zaplątałam się. Jaki to mamy rozmiar? S. A, brudna jest, ale to jest chyba taki brud do sprania bez problemu. Ładna bluzeczka. No, nawet ładna, nawet ładna. Nie biorę jej, ale ładna. <laughs> Fajną kurtkę dorwałam, taką przeciwdeszczową, przeciwwiatrową. Ma taki fajny połyskujący srebrny kolor. Tutaj się, wiecie, tak związuje w pasie, w sensie tak takie marszczenie jest, więc to fajnie figurę podkreśla. Ona jest w rozmiarze 38. I wpadła w ręce, naprawdę ciekawa. Przeszłam na wycenioną strefę, patrzę, wow, tutaj są też książki. Ja jestem książkoholiczką. No mogę w sumie tak siebie nazwać i od razu stwierdziłam, a najbardziej to ja lubię kupować książki z drugiej ręki, naprawdę najbardziej lubię. Więc zobaczymy, czy tutaj może coś mi się uda dorwać. W ogóle to ciekawe, czy to jest jakoś gdzieś jakieś 3 zł. Aha, czyli tutaj pewnie jest, tak, są ceny, 6 zł, dobra. No to przeglądam. Widzę, że dużo, dużo jest jednak też w obcym języku. No w sumie można sobie poćwiczyć, powiedzmy. <laughs> Jak najbardziej również, ale no zobaczymy, czy w ogóle coś mi się uda dla mnie znaleźć. Ja bardziej zwykle szukam takich, wiecie, bardziej rozwojowych. Ostatnio się bardzo, bardzo od kilku miesięcy alchemią interesuję i zgłębiam temat, uczę się dużo i to jest dla mnie takie ekscytujące. Dużo jest książek po angielsku w sumie dotyczących alchemii, bo to głównie bym powiedziała Londyn i te klimaty, więc faktycznie, ale po polsku też tam coś jeszcze, jakieś materiały jednak znaleźć można. Dobra, przeglądam, przeglądam i widzę jak na razie tylko po angielsku, po niemiecku, w sumie po jakiemuś innemu jeszcze chyba, ale nie wiem, jaki to język. Jestem na wycenie teraz na sukienkach <laughs> ponownie i dorwałam taką, czekajcie, bo ja się tutaj poplątałam. To jest trudne, żeby wam pokazać tylko, bo to jest potrójna L-ka, z tego co widzę, ale taka welurkowa, ładna, piękna, zobaczcie. Taka leciutka, letnia. Ja mam taką podobną w ogóle, naprawdę bardzo podobną do tej, tylko czarną na lato. Tylko chyba mam normalne ramionczka, takie po prostu idące przez ramiona, nie takie tutaj z tyłu jakieś różne fikuśne wiązania, ale bardzo ładna jest ta sukienka. Kolejna i kolejny welur. Jaki to jest rozmiar? 38 i cena 30 zł. Zobaczcie, a tak wam pokażę, może tak będzie lepiej. Fajna też. Piękny kolor, a i welur taki, ojeju, jeju. Cudo, cudo. Ja od razu, nie? Od razu głaskanie, po prostu cała Damaris. O, 34.
68 zł, troszeczkę więcej. Tutaj widzę, że to jest ASOS. O, tutaj ma jakieś plamki. Jakiś taki długopis wygląda jak ala, ale ładna. Ładny ten kombinezonik jest, no. O, cenę ma trochę. Trochę ma cenę, tym bardziej jak ma plamki. Ta też ładna. O, takie lubię. Lubię takie góry tutaj. To jest jakaś w ogóle chyba szwedzka marka? Swivi, tak się... Czekajcie, ja zobaczę, czy tutaj nam metka coś wskaże. Nie wiem czemu, ale to słowo jakoś tak norwesko albo szwedzko mi zabrzmiało. Made in China, okej, ale chcę zobaczyć, skąd jest firma. Nie, tutaj się nie dowiem. A jednak się myliłam, sprawdziłyśmy to na telefonie i jednak to jest francuska marka, zobaczcie. A ładna ta sukienka, naprawdę jest piękna. Kosztuje 48 zł. No, warta. Jeżeli będzie na kogoś dobra, to warta tego. Kolejna bardzo ładna. Tutaj mamy rozmiar 38 i kosztuje 27 zł na jedno ramię. Ale zobaczcie, śliczny kolor, taka bardzo delikatna, piękna. Nie, nie mów mi, nie mów mi, nie mów mi o jedzeniu. Jeść. My jesteśmy głodne z Wiki. Ta piękna sukienka też. Podoba mi się ta dziurka tutaj, ja lubię jak są takie, bo to zawsze ładnie wygląda. No tylko raczej bez stanika wtedy się zakłada takie sukienki, bo to jakby tutaj coś było pod spodem, to by nieładnie już wyglądało. Taki ma tył, taki ma przód i to jest 40, 20 zł. Uuu, 20 zł, ale fajnie. Ta też mi się bardzo podoba. W ogóle zobaczcie, tak ona ma tutaj taki przód wycięty, że tutaj ładnie będą nóżki wyglądać. Tył też fajny rozporek rozcięty. Górę ma bardzo ładną. Luźno tutaj będzie sobie spływało. Takie trochę kimonowata, taka trochę kimonowata ta góra. Nowa w ogóle jest z metką, to jest <laughs> MK. 48 zł. To jest coś takie ala wakacyjne, ala na strój kąpielowy. 37 zł XS, czyli teoretycznie coś na mnie. W ogóle podoba mi się ta kolorystyka, ale no ten materiał jest sztuczny, tak mocno sztuczny, w sensie czuć to, chyba że to chodzi o to, żeby to było takie, nie wiem, basenowe, bo to jest właśnie takie basenowe, mam wrażenie. To nawet widać w sumie, nawet bez dotykania. No to jest 100% poliester. No tak myślałam, ale poliester wiadomo, że wydania ma przeróżne. To jest takie, no jakby, nie wiem do jakiego materiału, takie jak zasłony na okna, takie wiecie, tanie. <laughs> Trochę mi się tak skojarzyło. Ale ładne to właśnie jakieś takie, kurczę, ma to jakiś swój taki klimat. I jeszcze fajne jest też to, że tutaj macie, zobaczcie, takie rozcięcia po bokach, więc tutaj, wiecie, tak ładnie po bokach by noga wychodziła z jednej i z drugiej strony, no. Ale wydaje mi się, że z drugiej strony pewnie, no wiadomo, że ciało by w tym nie oddychało, no i zależy pewnie też od pogody i od tego, jakie macie tendencje do potliwości. No ale pewnie raczej można by było się w tym zgrzać. Kolor mnie przyciągnął, ale jak zobaczyłam, jak piękna jest to bluzeczka, to stwierdziłam, że muszę wam pokazać. No cudowna. Generalnie guziczki wszystkie są, po prostu nie jest zapięta. To jest eleczka. To jest 30 zł kosztuje, tak. Naprawdę. Ta bluzka mi się tak podoba, że zobaczcie, jakby była na mnie, to by była po prostu, ojeju, kocham, kocham, jest Bluzeczka idealna po prostu. I kolor też. Kolejna Zara, 36 zł i rozmiar S. Ale to będzie na mnie za duże niestety, bo ładne to takie bohowe, takie bohowe. <laughs> Takie w stylu boho. Bardzo przyjemny materiał. To w ogóle, nie wiem, jakaś kolekcja Zary, nie wiem, Trafaluk? Nie mam pojęcia. Nie znam się, nie orientuję się. Krótka, piękna jest. Kolor, tak jak właśnie go szukam, ale nie jest w sumie taka krótka. Myślałam, że będzie mocniej krótka. Czekajcie, chodźmy do lustra. O, ja cię pierdzielę, jak ja bym w niej wyglądała. Jak ja bym w niej wyglądała? Wy mi powiedzcie, jak? Jaki to jest rozmiar w ogóle? 36? Nie wiem. A, to jest asosowe. Tak, bo po metce poznaję. Ale nie, to asosowe 36 to będzie duże na mnie. Chociaż właśnie nie wydaje się, żeby miało być duże, ale to nie będzie raczej <laughs> wypchane. Chociaż tu z drugiej strony to jest dziwne, bo zobaczcie, to jest chyba takie... Nie, to ja źle powiedziałam, bo tutaj mało piersi wchodzi tak naprawdę. Ona po prostu ma taki jakby motyw, że to tak powinno wyglądać, a tutaj powinno być po prostu takie no powietrze tylko, no bo tutaj nawet jakby była duża pierś, to nie wejdzie jakby do środka tego materiału i tak. To się, o tak się blokuje. Przymierzać? Tak? No dobra. Znalazłam właśnie bardzo ciekawą sukienkę z Naked. To jest niby 34, wydaje mi się dość duża, ale ja ją z przyjemnością przymierzę, bo mi się bardzo podoba. I w ogóle to jest jakiś kolab, współpraca. I znalazłam dziewczynę, bo nie miałam pojęcia, kto to jest. K.S. Sutherland, jeżeli to dobrze wymawiam. Zobaczcie, tutaj jest jej Instagram. Ma jakieś 230 parę tysięcy obserwujących. No i miała kolekcję z Naked. Sukienka jest przepiękna i taka bardzo miła, super jest ten materiał taki zwiewny, delikatny. Więc no fajnie by było, jakby była dobra. W sumie tak myślę, Wiki, że jakby na mnie nie była, to może na ciebie by była. Zobaczymy, zobaczymy, bo trudno stwierdzić, tak jak patrzę na nią, to wydaje mi się, że chociaż nawet na ciebie mogłaby być dużo. Nie wiem. Tak czy siak kosztuje 28 zł, więc warto przymierzyć. Zobaczymy, czy będzie dobra na którąś z nas. Przymierzyłam tę sukienkę z kolekcji tej dziewczyny i <laughs> jest taka piękna. Zobaczcie te rękawki, jak one wyglądają. Więc to jest po prostu przepiękne. W ogóle zwróćcie uwagę, jak ten kolor jest fajny, jak ten motyw jest fajnie zrobiony. Tu macie taki materiał jak na tym rękawku, tu macie taki materiał jak na tym rękawku, tu macie taki materiał jak tu i tu, a tu macie taki materiał jak tu i tu. <laughs> Naprawdę bardzo pomysłowe, a tu jest po prostu jednolity, tylko to, co spod spodu wychodzi. No piękne, no ale zobaczcie, no przecież to jest jeszcze w ogóle, nie wiem, jaki to nawet mniejszy rozmiar będzie na mnie za duży, więc, a mniejszego już raczej nie produkują, więc no niestety. Zobaczymy, może się uda Wiki, a jak nie, no to zostanie. No chyba nie. To chyba nie jestem ja. W sensie sukienka jest bardzo ładna. Nawet bym powiedziała, że jest dobra. Jest taka luźniutka, ale to fajnie wygląda. W tej satynce ładnie to się prezentuje. To nawet nie wygląda źle, bo to tak jak na początku myślałam, że to po prostu pierś powinna ten cały materiał wypełnić, ale nie, wcale nie. Ja sobie tylko ramionczka obsunęłam, żeby jakoś to w miarę wyglądało. No ale nie czuję się w tym. To nie jest moja rzecz.
Tym razem nic nie było na mnie dobre. Na Wiki ta sukienka też niestety nie leżała, ale w poprzednim odcinku, którego jeżeli nie widziałyście, to was do niego odsyłam. Ja kupiłam tutaj przepiękną suknię ślubną za całe 60 zł, co musicie zobaczyć. Jeżeli tego nie widziałyście, to koniecznie nie nadrobić, więc naprawdę uważam te łowy za fenomenalne. Dziękuję serdecznie za miłe przyjęcie, na pewno z przyjemnością tutaj wrócę. Lumpeks jest duży, jest szeroki asortyment, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja na koniec, jak zawsze, zapraszam Was do subskrypcji, dobrych wibracji, do wsparcia kanału, <laughs> do całowania tych, których kochacie i do podążania za życiem, którego pragniecie, a my idziemy coś zjeść. <laughs> Do następnego. <laughs> Dziś będziemy poszukiwać, nie wiem nawet ile kosztuje kilogram, jest duży ścisk. Wiecie, czego mi najbardziej brakuje? No taka dostawa, albo po prostu wszystko przebrane, no.